Matura poprawkowa, sierpień 2023. Matematyka, poziom podstawowy. Zadanie numer 25. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dane są prosta k o równaniu y równe 3/4 x minus 7 czwartych oraz punkt P o współrzędnych 12 minus 1. Mamy wskazać równanie prostej, która przechodzi przez punkt P i jest równoległa do prostej K. Dwie proste o znanych równaniach kierunkowych są równoległe, gdy współczynniki stojące przy x mają te same wartości. W takim razie prosta, której szukamy, ma współczynnik 3/4 stojący przy x, tak samo jak równanie prostej podanej w treści zadania. Do wyznaczenia pozostaje jeszcze współczynnik b. Żeby to zrobić, wykorzystujemy współrzędne punktu P, które wystarczy podstawić do równania tej naszej szukanej prostej. Czyli pod x podstawiamy 12, pod y podstawiamy minus 1. Przekształcamy to równanie. Najpierw możemy skrócić dwunastkę z czwórką w mianowniku ułamka. Mamy wtedy po prawej stronie 3 razy 3, czyli 9. Od obydwu stron odejmujemy 9 i dostajemy współczynnik b równy minus 10. Równanie tej naszej prostej ma w takim razie postać 3/4 x minus 10. Pasuje to do odpowiedzi B. Zadanie numer 26. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y dany jest okrąg O o środku w punkcie S o współrzędnych minus 1 i 2 i promieniu 3. Mamy wskazać równanie tego okręgu. Sięgamy do tablic matematycznych i wypisujemy ogólne równanie okręgu w postaci x minus a do potęgi drugiej plus y minus b do potęgi drugiej równe r do potęgi drugiej. W tym równaniu a i b to są współrzędne środka okręgu, odpowiednio współrzędna x-owa i y-owa, no a r to jest długość promienia tego okręgu.
Ponieważ znamy współrzędne środka okręgu podane w treści zadania, to wystarczy je wstawić do tego równania. No i wstawiamy jeszcze długość promienia. Po prawej stronie podnosimy liczbę 3 do drugiej potęgi, dostajemy 9. No i równanie naszego okręgu pasuje do odpowiedzi C. Zadanie numer 27. Mamy podane równania trzech linii prostych, które przecinają się w punktach, które są wierzchołkami trójkąta KLM. Mamy dokończyć poniższe zdanie tak, aby było prawdziwe. Do wyboru są odpowiedzi A albo B i uzasadnienie 1, 2 albo 3. Jeżeli spojrzymy na odpowiedzi, no to mamy tu do wyboru, że nasz trójkąt jest równoramienny albo prostokątny. I teraz tak. Zdanie, które tutaj ułożymy, ma być po prostu prawdziwe. Tak się składa, że trójkąt może być równocześnie i równoramienny, i prostokątny. Z tym, że jeżeli znajdziemy uzasadnienie, że ten konkretny trójkąt jest równoramienny, to już mamy zdanie prawdziwe i nie musimy dowodzić, że trójkąt jest prostokątny. I odwrotnie, jeżeli uzasadnimy, że trójkąt jest prostokątny, to też zdanie będzie prawdziwe i nie musimy się przejmować, czy ten trójkąt jest równoramienny, czy nie. Ponieważ mamy podane równania linii prostej w postaciach kierunkowych, no to naturalne wydaje się skorzystanie z warunku prostopadłości. Dwie proste są prostopadłe, jeżeli współczynniki występujące przy x w ich równaniach kierunkowych pomnożone przez siebie dają minus 1. Tak się składa, że mamy tutaj takie dwie proste, pierwsze równanie i trzecie równanie. Pierwiastek z 3 razy minus 1 przez pierwiastek z 3 daje właśnie minus 1. Czyli pierwsza i trzecia prosta są do siebie prostopadłe. To oznacza, że skoro te wszystkie trzy proste tworzą trójkąt, to ten trójkąt jest prostokątny. W takim razie zaznaczamy odpowiedź B, nasz trójkąt jest prostokątny, i uzasadnienie numer 2, bo wiemy, że dwie z tych prostych są do siebie prostopadłe. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak te proste wyglądają w układzie współrzędnych, to proszę bardzo, tutaj jest rysunek. Rzeczywiście dwie z tych linii prostych są do siebie prostopadłe. No i tak na marginesie, ten trójkąt nie jest trójkątem równoramiennym.
Zadanie numer 28. W kartezjańskim układzie współrzędnych xy punkt A o współrzędnych -1, -4 jest wierzchołkiem równoległoboku ABCD. Punkt S o współrzędnych 2, 2 jest środkiem symetrii tego równoległoboku. Mamy podać długość przekątnej AC tej figury. Zacznijmy od rysunku. Niewiele wiemy o tym równoległoboku, nie znamy jego wszystkich wymiarów. Wiemy tylko, że punkt C musi leżeć po przeciwnej stronie punktu A, bo odcinek AC ma być przekątną tej naszej figury. Punkt S jako środek symetrii tego równoległoboku musi leżeć na przecięciu przekątnych naszej figury. Długość przekątnej AC jest równa 2 razy długości przekątnej odcinka AS. Ponieważ znamy współrzędne i punktu A, i punktu S, no to żeby obliczyć długość odcinka AS, wystarczy zastosować wzór z tablic matematycznych na długość odcinka o końcach w punktach o znanych współrzędnych. Podstawiamy te współrzędne, wykonujemy działania najpierw w nawiasach, potem podnosimy do drugiej potęgi wartości zawarte w nawiasach. Dostajemy 9 plus 36, co jest równe 45. Możemy jeszcze te 45 przedstawić jako 9 razy 5. Pierwiastek z dziewiątki to 3. No i dostajemy długość odcinka AS równą 3 pierwiastki z 5. W takim razie długość przekątnej to jest 2 razy 3 pierwiastki z 5, czyli 6 pierwiastków z 5, co pasuje do odpowiedzi D. Zadanie numer 29. Każda krawędź graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego ma długość równą 6. Dalej mamy dwa punkty. W pierwszym punkcie mamy obliczyć pole powierzchni całkowitej tej bryły. Zerknijmy na rysunek naszego graniastosłupa. Ponieważ on jest prawidłowy, sześciokątny, to znaczy, że w podstawie ma sześciokąt foremny, którego wszystkie boki mają jednakową długość, u nas równą 6. Co więcej, krawędzie boczne też mają długość 6.
Jeżeli chodzi o pole powierzchni całkowitej, to żeby je obliczyć, musimy dodać do siebie pole powierzchni 6 ścian bocznych i dwóch podstaw, górnej i dolnej. Jeżeli chodzi o ściany boczne, to to są kwadraty o boku 6, no bo wszystkie krawędzie w graniastosłupie mają jednakową długość. Czyli pole powierzchni jednego takiego kwadratu to będzie 6 razy 6, czyli 36. Jeżeli chodzi o pole podstawy, to mamy tutaj sześciokąt foremny, który można podzielić na 6 jednakowych trójkątów równobocznych. Każdy z tych trójkątów ma bok o długości 6. W tablicach matematycznych znajdziemy wzór na pole powierzchni trójkąta równobocznego w postaci a do potęgi drugiej razy pierwiastek z 3 dzielone przez 4, gdzie a to długość boku takiego trójkąta. Wykorzystujemy to u nas, pod a podstawiamy 6, no i wykonujemy działania. 6 do potęgi drugiej to 36, dzielone przez 4 to 9, no i 6 razy 9 to 54. Czyli pole jednej podstawy wynosi 54 pierwiastki z 3. Podstawiamy to wszystko do naszego równania na pole powierzchni całkowitej. Mamy 6 kwadratów o polach powierzchni 36 i dwie podstawy o polach powierzchni 54 pierwiastki z 3. To nam daje razem 216 plus 108 pierwiastków z 3, co pasuje do odpowiedzi D. W drugim punkcie mamy obliczyć kosinus kąta nachylenia dłuższej przekątnej tego graniastosłupa do płaszczyzny podstawy graniastosłupa. Wrysujmy najpierw przekątną. To ma być, jak zaznaczono, dłuższa przekątna, więc ona musi obejmować jeden punkt na dolnej podstawie i drugi punkt na górnej podstawie, który leży najdalej od tego pierwszego wybranego punktu. Zaznaczyłem taką przekątną czerwonym kolorem. Dalej zaznaczmy odcinek, który biegnie niejako pod tą naszą przekątną, ale w podstawie. Ten odcinek ma jeden koniec w tym samym punkcie, w którym zaczyna się przekątna całego graniastosłupa, a drugi koniec ma na krawędzi bocznej tej samej, na której kończy się przekątna graniastosłupa.
W ten sposób powstaje trójkąt, przy czym to jest trójkąt prostokątny, bo krawędź boczna w tym naszym graniastosłupie jest prostopadła do podstawy. Nasz graniastosłup jest prawidłowy. Kąt, o który nam chodzi, to jest właśnie kąt w tym trójkącie oznaczonym na rysunku różowym kolorem. W tym trójkącie znamy już długość jednego boku, bo to jest długość krawędzi bocznej, czyli 6. Oznaczmy małą literą D długość przekątnej. Jeżeli chodzi o ten dolny odcinek w trójkącie prostokątnym, o tą dolną przyprostokątną, to jej długość wynosi 12, bo to jest dwa razy długość jednego boku podstawy. Pokazałem to na dodatkowym rysunku po lewej stronie. Wartość kosinusa, którą szukamy, możemy obliczyć jako 12 dzielone przez długość przekątnej graniastosłupa, co oznacza, że musimy tą długość przekątnej graniastosłupa dopiero obliczyć. Z twierdzenia Pitagorasa dla tego różowego trójkąta prostokątnego wynika, że d do potęgi drugiej to 6 do potęgi drugiej plus 12 do potęgi drugiej. Mamy więc po prawej stronie 36 plus 144, co daje 180. W takim razie długość przekątnej to będzie pierwiastek ze 180, co można zapisać jako pierwiastek z 36 razy 5, czyli 6 pierwiastków z 5. Podstawmy to teraz do wartości kosinusa. Dostajemy 12 dzielone przez 6 pierwiastków z 5, czyli po uproszczeniu 2 dzielone przez pierwiastek z 5. Ponieważ w mianowniku mamy liczbę niewymierną, no to możemy jeszcze uniewymiernić ten nasz ułamek. Mnożymy i dzielimy ten ułamek przez pierwiastek z 5 i wtedy w mianowniku mamy pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, czyli 5, a w liczniku 2 pierwiastki z 5. No i ta wartość ułamka to jest prawidłowa odpowiedź do naszego zadania.